Plastikowa kula zmienia się w skarbonkę. Zrób gliniane nogi, uszy i ryjek. Pomaluj zewnętrzne części na złoto. Dziurkacz podziurawił brokatowy papier piankowy, dając nam dużo monet.
Wow.
Lori oszczędza pieniądze na swoje marzenie. Mycie samochodów za jednego lali dolara. Chętnie ci pomogę. Moja czerwona piękność potrzebuje wypolerowanych drzwi. Możesz to zrobić? Proszę pani, umyję to wszystko. Dziewczyna ciężko pracowała. Weź monetę, zasługujesz na to. Dziękuję, zapraszam ponownie. Nagle pojawił się wspaniały powóz.
Wow.
To bogaty Olaf. Czy możesz wypolerować złoto mojego powozu? Oczywiście, proszę pana. Lori wykonała swoją pracę bardzo dobrze. Jestem pod wrażeniem. Tak błyszczał tylko wtedy, gdy go kupiłem. Zapłacę ci hojnie. Wow, Lori dostała całą kupę dolarów. Jestem w szoku. Jeśli dodam to, co mam w skarbonce? Tak, wystarczy na moje marzenie. Nie muszę już pracować. Jaki kolor wybrać? Ten. Wytnij pole z chropowatego papieru piankowego. Szpikulce stały się małymi ogrodzeniami. Dodaj pola po bokach. Zaznacz środek cekinowymi wstążkami. A zakrętki zmienią się w pierścień. Zainstaluj go na środku pola. Wszystko jest gotowe do konkursu. Ludzie przyszli na plac zabaw, ale coś się zmieniło. Skąd wzięło się to pole? Tak, nie było go tu wcześniej. Chciałbyś wziąć udział w grze? To miejsce przeciągania liny. Zwycięzca dostanie dużo cukierków. Wow, możemy spróbować? Zajmijcie swoje miejsca. Drużyny są wyrównane. Ale kot przebiegł, pociągnął za linę i... Tak, wygraliśmy!
Wowee!
Gratulacje! Proszę, weź trochę słodyczy. Zasługujesz na nagrodę. Ojej, to tyle słodkości! Nie martwcie się, wystarczy dla wszystkich. Cieszymy się, że możemy się podzielić. Zwycięstwo nie jest najważniejsze. Wszystkie dzieci muszą być szczęśliwe.
Miękka modelina pomoże przy specjalnej maszynie. Głowa i ciało dostało ręce i nogi. Umieść figurkę w piekarniku. Modelina stwardniała. Usuń figurkę i narysuj okrąg na masce. Zestaw trzech figurek z różnymi symbolami jest gotowy do wprowadzenia na rynek. Jest wyjątkowy! Po zaoszczędzeniu wystarczającej ilości pieniędzy natychmiast zamówiła figurki. Halo, twoja paczka. O, mój skarb wreszcie jest. To limitowana edycja.
Yay!
Postawię go w miejscu, w którym każdy go zobaczy. Siostra znalazła nowe rzeczy. Chce się pobawić. Używając szuflad jako schodków, dotarła do lalek, ale nagle Lori wróciła. O, siostro, co zrobiłaś? O, przepraszam. W porządku, to tylko rzeczy. Pobawmy się razem. Ale jest sprężysta. Ukształtuj figurkę. Dodaj objętości folią aluminiową. Lalka ma na sobie żółtą bluzkę z kołnierzem i czerwoną sukienkę. Na nogach ma białe rajstopy. Czarne włosy są uczesane w dwa kucyki. A co z butami? Czarne są najlepsze. To postać z gry komputerowej. Kitty się znudziła. Co mam teraz zrobić? O tak, będę grała w gry na PlayStation. Dziewczyna wybrała Squid Game. Cóż, będę grała zielonym człowiekiem. Muszę sobie przypomnieć, jak się nim steruje. Tak? Ach, chciałabym, żeby się nie odwróciła. A, przegrałam. Och, mam jeszcze jedno życie. Biegnę, tak? Udało się, zwycięstwo! Lalka nie była wystarczająco szybka za drugim razem. To była fajna gra. Wow, ile tu jest kolorów! Ugnieć ciasto z piankoliny. Dodaj symbole. Okrąg. Jest też parasol. Słoik pełen ciastek dalgona staje na stole. Ładny łuk i kartka są też na miejscu. Dziewczyny, przyniosłem kilka smakołyków. A, dzięki, Olafie. To bardzo miłe z twojej strony. Spróbujmy.
Hmm?
Hej, czekaj. Najpierw pobawmy się. Musimy wyciąć symbol za pomocą szpilek. Tak, udało się.
Pozwól, że ci pomogę. O, złamałam moje. Nie ma problemu, i tak je zjemy. Smacznego! Zrób kostkę z papieru piankowego. Narysuj linię. Jedna ze ścian jest kwadratową ramą z przezroczystym ekranem. Zakryj ostatnią stronę. Pozostaw otwór na ręce. Tajemnicze pudełko to ekscytująca gra. Nigdy nie wiesz, co jest w środku. O, tam jest żaba! W parku mają nowe atrakcje. Chloe spaceruje ze swoimi dziećmi. Chciałabyś sprawdzić swoje szczęście? Czy uda ci się zgadnąć, co jest w środku? Mamo, spróbujmy! To jest całkowicie bezpieczne. No dobrze, może wygramy nagrodę. Pierwsza próba. O, co to jest? Lepkie i lekkie. Jestem cała pokryta kremem. <laughs> Blisko, ale nie, to ciasto. Druga runda. Fuj, tam jest coś paskudnego i obślizgłego. A, żaba, łap ją! Uciekła. Kot ją pogonił, a dzieci zaczęły gonić kota. Ale w końcu wszystko było dobrze. Przymocuj drzwi taśmą malarską. Musimy pomalować pudełko na czarno. Owiń cukierki koraliki marszczonym papierem. To marzenie każdego łasucha. Zrób origami. To tylko wygląda łatwo. Tacji to zabawna koreańska gra. Chciałbyś nauczyć się zasad? Lori odprężała się na ławce i czytała książkę. Cześć, przyjaciółko. O, cześć. Zagramy w tacji? Zasady są proste. Musisz rzucić kwadrat tak, żeby się przewrócił. Zwycięzca dostaje cukierki. Pozwól mi spróbować. Tak, udało się. Super, dostaję cukierki. Dziewczyny spędziły miły dzień i obie wygrały słodycze. Zrób nową figurkę z modeliny. Dodaj czarne włosy, brwi i wąsy. Hej, dokąd idziesz? Zrobiliśmy ładny dres z zielonej gliny. Włóż figurkę do piekarnika i wypiecz. W sklepie jest wiele fajnych zabawek. Kochanie, która ci się podoba?
Mm.
Dziewczyna poszła popatrzeć na zabawki. Nancy, gdzie jesteś? Hej! Ach, tutaj. Znalazłaś prezent dla siebie? Może ta lalka? Nie. Dobrze, położę ją na półce. Chcę tego. Zielony? Z wąsami. <laughs> Weźmy go. Proszę. Czy to wszystko? Tak, tylko jedna lalka. Zapraszamy ponownie. Wygląda na to, że dziewczynka ma nową zabawkę. Jedzą ciasteczka, bawią się i spędzają cały czas razem. Pstryk! Wytnij figurkę Elzy. Możemy zrobić różne modele z tektury. W papierowej szafie są nawet błyszczące sukienki. Papierowa lalka pomaga dzieciom rozwijać poczucie stylu i fajnie je kolorować. Mama postanowiła zrobić prezent dla Lori. Nie podglądaj. Niespodzianka. Mamo! Dobrze. Pamiętam, że chciałaś papierową lalkę. Poważnie? Wow! I ma tyle strojów! Pobawię się nią teraz. Dziewczyna wybrała wiele nowych ubranek dla lalki. Ale już czas na odpoczynek. Mama przykryła dziewczynkę kocem, a małe sukienki leżały wokół.